Szczęść Boże, witamy Was w trzeźwych testach numer 3.
Cześć.
Dzisiaj gościmy u Mateuszka z Dzikiego Wschodu, jak zresztą widzicie na koszulce. No i zobaczymy jedno z piw, za które jest odpowiedzialny Dziki Wschód, czyli Lubel się nazywa.
Nowa seria.
A razem z Maćkiem Mateusz był zimą, jesienią i opowiadał o tym w piwnicy. A drugie to będzie <laughs> jurajska pomarańcza bezalkoholowa, więc najlepsze piwo świata, a przy okazji dla kierowców.
I ja się tego boję.
No i otwieramy, no. Jak widzicie, jest piękna pogoda, jest majówka i jest rano, to jest piękne.
Pomarańczowe.
It's beautiful. Bardziej grejpfrutowe. Nie wiem, czy wy to widzicie.
Czerwonego.
No jest takie, no różowiutkie, no, aż się pić chce. Uuu, pyszne. <laughs> Co czuje twoje oko elfa?
Fajny, jasny kolor, mętny, dobrze nagazowany.
Moje jest takie, nie chcę powiedzieć, że kupą jedzie, ale trochę jedzie.
U mnie chmielowo, trochę herbacianie.
Ja nie wiem, co to jest. Taki cukierkowy smak trochę. Orężada? Coś takiego.
Fajnie, lekko gorzkie.
Orężada. W ogóle nie gorzkie.
<clears throat> W moim nie czuć brzeczki. Co jest?
Moim też nie. Akurat to jest plus, ale no nie warto tego kupować za takie pieniądze, kiedy w tych samych hajsach macie zwykłą Helenę, nie?
Tak.
Ale fajny tu jest aromacik taki ziołowy mocno.
No, herbaciano, ziołowy, chmielowy.
No, taki jak jałowiec.
Taki strasznie cukierkowy jest.
Mhm.
Landrynkowy.
Ciężko go opisać, nie? No ta landrynka orężada.
No. Ale malina, taka malinowa.
Ale aromat tu jest bardzo fajny. W ogóle nie czuć, że to jest bezalkoholowe piwo.
O Boże. To jest słodkie.
No jest, dlatego dobrze było od niego zacząć. W ogóle nie czuć, że to jest bezalkoholowe piwo, a w aromacie to już w ogóle jest mega sztos.
O Boże.
Zajebiste.
Ale tamtego nie wiem, czy bym zmęczył butelkę.
Jakie to pieniądze kosztuje?
W sklepie? W sumie nawet nie wiem.
No.
Poniżej 10. Tańsza ta seria nasza, więc powinno być odpowiednio tańsze.
Dobrze. Wygrywa Lubel. Idziemy dalej. Zaraz będzie drugi odcinek.
To jest...
Czyli czwarty. Trzeźwe testy numer 4. Mateuszek jak zawsze bokiem. Trochę się cykamy, że cieć zadzwoni jakiś zaraz na policję. I przylecą helikopterem.
No tak.
Bo obserwujemy stąd strategiczne dla Urzędu Miasta budynki. Totalizator sportowy jest z tamtej strony. Tu jest kościół. Tam w oddali jest jeszcze jeden kościół, a za nim jest jeszcze jeden kościół i tam jest jeszcze jeden kościół.
To jest po prostu, dzisiaj się na to patrzy.
Tak, przechodząc do <clears throat> piw, mamy Free Rockers i motocyklowe bezalkoholowe.
Motocyklowe.
Też z browaru na Jurze. Browar na Jurze dzisiaj ma mocną reprezentację w tych testach. Ja mam co? Free Rockesa, patrząc po mętności, jest bardzo ładny kolor.
Ty masz Irokeza.
Jest taki pomarańczowy, jak soczek.
Ja mam motocyklowe, moje bardziej mętne i bardziej piwne.
Twoje jest bardziej piwne takie, nie?
Trochę egzotycznych owoców jest tu u mnie.
No u mnie podobnie jak tym. Wolnym trochę może brzeczkowo.
Uuu, ale fajne. Moje taki soczek z owoców egzotycznych.
Mój lepiej smakuje niż pachnie.
Mój bardzo dobrze smakuje, bardzo dobrze pachnie. Zajebiste piwo.
Taka cytrynka. Tego się nie spodziewałem.
O Boże, kiedy jest dobre. A tu też fajny aromat.
No. A ananasik czuć. Trochę brzeczkowe u ciebie jest. Nie wiem.
No może. Uuu, ale to jakieś siano w smaku jest.
Ale jest też jakaś taka dziwna cytryna.
A, nie za smaczne to jest. Nie, no to moje jest słabe, to jest to.
No fajny ananas wyszedł. Mocno.
No tu jest strasznie dużo fajnych smaków w tym Free Rockerze. No tu fajne chmiele dali, bo jest...
O, pani coś robi.
Co?
Na dachu.
Kota głaszcze. W składzie mamy i chmiele fajne. Cascade, Citra, Amarillo, Columbus. Kolendrę mamy nawet. O, to może ona jakieś...
A może to ta kolendra tak daje.
Ale w smaku to jakoś nie gra za bardzo tak fajnie jak w Free Rockerze.
Nie no, tu jest mango, ananas i banan. Jest fajnie, jest 20% owoców.
Serio?
Mhm.
<clears throat> Nie, no to zajebiste. Naprawdę zajebiste piwo.
Niektóre warki mogą być izotonikami. Jedna nam wyszła, tylko nie pamiętam, którą datą.
Mhm. Tak?
No, z badań nam wyszło.
Nie no, generalnie fajnie. Jurajska niestety poległa w starciu z Dzikim Wschodem. No, jakież nasze zdziwienie. Dobra.
I to nie ma związku, że ja tu jestem.
Tak. Dziękujemy za dzisiaj i za wczoraj, i za ostatni raz. No i widzimy się na następnych trzeźwych testach. Do zobaczenia. Ciao, ciao.